Już tamato a taki szyk nie zawsze miał. Szkrab krabi był ze mnie słaby, teraz mogę być szczęśliwy jak ten małż, bo mam skoropę, że zabić babcia rzekła tak. Słuchaj sercem swym, bo liczy się tylko wnętrze, na twoim miejscu się aż tak nie szarpałbym baboniałże, bo lepiej jest błyszczeć jak piratów skarby z wrako gdzieś na dnie, każdy wie, że lepiej jest błyszczeć jak naszyjnik po baboni iskrzy się, czy to źle, niemownie ryby są głupie, gonią co się świeci, jak dzieci już mnie chcą, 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 na mojej błyskławica leci bo fecik, ja jestem łasoch, nie tracę czasu, proszę, proszę, proszę mały maoi z fizjonomią problem ma nasz niby półbok i półgłowek, też myślisz, że masz na mnie haka, ha ha ha, żarcik weź pan spadaj, cienki z ciebie leszcz, mimo wszystko szacun za ten docha hard i za tatuaż masz plosa, ja tak jak ty zrobiłem sobie kilka dziar od stop do głow, no co, chcę mocy błyszczeć, tak jak diament migotliwy rzucać blask raz po raz, po raz, bo chcę błyszczeć, lepiej daruj se już czas powiedzieć pas twardy jak głaz mam ten płaszcz na nic to miło patrzeć, kiedy Boga poł, bezsilnie gryzie mą soperdą, więc mi sio, sio, sio koniec pieśni, nie masz szans w tej grze, załatwię cię, dziś sam jak palec, zdradzony zostałeś, więc nie licz na ludzi, miłości szukałeś, twój biceps to blef, patrz jak się poleje twoja krew maoj, będziesz mi to cienko piszczeć głową, ten kto umie błyszczeć na pół całe kończy maoi swe CV, C, Enslawie, Monami, a ja błyszczę, zanim zjem cię, prośbę mam, byś nie był zły ani mdły, choć marzy ci się by błyszczeć, nigdy nie będziesz błyszczeć.